Cześć, to Piotr. A to jest sezon pierwszy rozdziału szóstego. Na wyspie możemy znaleźć wiele japońskich lokacji. Przy zalewie zapomnienia możemy zauważyć głowę. I na tej głowie na nosie jest skrzynka. Na tej wyspie możemy jeszcze znaleźć miasto portowe. Różni się tym od megamiasta, że można tu niszczyć budowle. W megamieście się nie dało. W Wzgórzach Nadziei możemy zauważyć restaurację ośmiornicy. I na dachu tej restauracji możemy zauważyć ośmiornicę. Obok magicznych mchów znajdziemy żółwia. Żółw normalnie rusza głową i mruga oczami, ale ruszać się nie potrafi. Ciekawostka, żółwie nie da się skrzywdzić ani złowić wędką. On po prostu jest niezniszczalny. Wrócił pociąg, mechanika pociągu się nie zmieniła. I pociąg dalej działa tak samo jak wcześniej. Wróciły suwy i whiplashe. Whiplashe tak jak dawniej można zamieniać w lowridery. Wróciły też motory z rozdziału czwartego sezonu drugiego.
Mechanika, jaka została z nami do teraz ze sezonu Remix, to mechanika łowienia. Tutaj macie widoczne wszystkie bronie z rozdziału 6.
Z Shoguna i głowy Oni wypadają nam maski Oni. Maska mityczna Oni służy do przemieszczania nas.
Maska w wersji epickiej też służy do przemieszczania nas.
A maska Oni Shoguna rzuca ognistą energię Oni. Z Shoguna może wypaść nam strzelba Oni.
Oraz są jeszcze katany, które mogą nam wypaść z Shoguna.
I te katany występują w wersji epickiej i mitycznej.
Bardzo przydatne są do uciekania, ale na walkę z graczem nie są aż takie ciekawe. W tym rozdziale jeszcze mamy nowe stworzonka. Duszki. Duszki wody i duszki powietrza. I jeszcze duszki ziemi. Duszki można zanosić do kaplicy, ale duszki ziemi nie. Za to, że te duszki zaniesiemy do kaplicy, możemy za to dostać różne fajne itemy. Na przykład też karty z różnymi właściwościami. Ciekawostka, duszki możemy zabierać na plecy oraz używać ich właściwości. Na przykład duszek wody leczy nam keba, a duszek powietrza wybija nas w górę. Duszki ziemne są w grze, ale bardzo rzadkie. Pojawiają się tylko dwa na każdą grę w jednej z tych lokacji.
I to by było na tyle i życzę wam miłego dnia bądź wieczoru.